Nie znałem tego świata. Był mi totalnie obcy. I pomyślałem, że to jest tak ciekawe zjawisko, o którym się dużo mówi, o którym się dużo pisze, że pomyślałem, że może spróbować dotrzeć do tych ludzi, przeniknąć do ich świata i spróbować zrobić film o tym, jak oni żyją, jak funkcjonują, jak działają, jak zarabiają, czy te mityczne, legendarne miliony to tak rzeczywiście tam łatwo przychodzą. I spróbowałem dotrzeć. Było różnie. Nie wszyscy się zgodzili, bo chciałem zrobić film ogólnie o influencerach i taki mój był pierwotny plan, żeby zrobić o całej tej branży. I w trakcie, kiedy się przygotowywałem do poprzedniej wersji filmu, poznałem Kamila. I zobaczyłem, że to jest ciekawy gość, charyzmatyczny, który robi to zupełnie inaczej niż wszyscy, który ma swoją filozofię, który ma swoją osobowość, który elektryzuje, przyciąga tłumy, a oprócz tego ma bardzo interesującą i trudną historię osobistą. I sobie pomyślałem, ten gość to jest materiał na film. On się wyróżnia na tle całej tej branży. Oczywiście nikogo nie obrażając, nikomu nic nie ujmując. Uważam, że Kamil pod każdym poziomem jest na innym levelu. I to jeśli chodzi o jakość, jaką dostarcza na YouTube, i to jak prowadzi swoją karierę, jakich dostarcza emocji, jak zbudował wokół siebie rzeszę fanów, którzy są mu wierni i oddani. Ale to nie jest film o Kamilu. To jest film o tej branży, którego Kamil jest najbardziej charakterystycznym, wyrazistym i najbardziej charyzmatycznym przedstawicielem.
Zobaczyłeś coś, czego nie widać na co dzień, jak ogląda się filmy na YouTubie, zobaczyłeś kulisy tej branży. Czy coś jest zaskakujące dla człowieka wychowanego jednak jakby nie było na tradycyjnych mediach i jeszcze wczesnym internecie?
Nie chcę wrzucać wszystkich do jednego worka, bo dużo jest też patologii i złych rzeczy w tym środowisku. Ja tego nie popieram, ja jako też już 40-latek, ojciec, patrzę na to czasem z zażenowaniem i krytycznym okiem. Ale taka praca na takim poziomie, na jakim wykonuje to Kamil i na takim zaangażowaniu, to potrafi być wykańczające. I to mnie zaskoczyło. Zaskoczyło mnie to, że on jest cały czas na pełnych obrotach, że tak naprawdę on żyje tym od rana do nocy. Tysiące jakichś komunikatów do niego napływa z różnych stron. Telefony, SMS-y, maile, propozycje biznesowe, propozycje reklamowe, tutaj jakaś logistyka z tymi autami, a ciągle trzeba ten content dostarczać na tego YouTube'a i on jeszcze ma taką ambicję, żeby on był co tydzień lepszy i ja widzę, jak to spala, jak to go wykańcza. On na tych filmach na YouTubie jest oczywiście pozytywny, uśmiechnięty, radosny, bo to ma być rozrywka, ale gdy kamera zgaśnie, to czasem widziałem, że on ma tego wszystkiego dosyć.
Tak po ludzku. Zwyczajnie w świecie po ludzku jestem zmęczony i wiem, że jak teraz ktoś się ośmieli powiedzieć, że praca influencera to jest ciężka praca, to od razu jest tam szydera, hejt w internecie, że to idź do kopalni, popracuj, dowiesz się, co to jest ciężka praca. Ja nie porównuję, ale na takim poziomie, jak to robi Kamil, gdzie on czasem w tygodniu jest w dwóch różnych krajach, wraca tylko na chwilę do domu i z powrotem gdzieś leci, a oprócz tego, że on leci, to zabiera ze sobą te wszystkie samochody na lawetach. Więc to trzeba logistycznie wszystko opracować. Więc to jest mega wyzwanie. Ja robię film do kina. Zrobiłem film do kina o Kamilu. Zrobiliśmy film o Kamilu, ale przy jego produkcji, te, które on czasem ma w internecie, to my mieliśmy skromną, skromną, że tak powiem, logistykę i to było skromne przedsięwzięcie.